Finansowanie sportu, rozwój sportu poprzez dawanie wartości dla biznesu jest obowiązkiem każdego klubu sportowego. I my jako Raków tak ten obowiązek postrzegamy.
Po raz kolejny jesteśmy na targach Rakowa Expo. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że tu jesteśmy. Cieszymy się, że możemy poznać dużo wspaniałych firm.
Jesteśmy partnerem biznesowym Rakowa Częstochowa od ponad 2 lat. Bardzo sobie chwalimy tą współpracę.
Jeżeli chodzi o Expo i o Raków, jesteśmy głównym partnerem klubu już od wielu, wielu lat. Współpracujemy z Wami. Jest nam bardzo miło, że jesteśmy po raz kolejny zaproszeni tutaj na tą imprezę. Dziękujemy za tą współpracę i dziękujemy za to, że możemy również z Wami grać w tą piłkę. Dzięki serdeczne.